Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/cuzamendokupy. Halo, halo, dzień dobry, tutaj Aga, twoja podcastowa nauczycielka języka niemieckiego. Słyszymy się w 108 odcinku podcastu Cuzamendokupy niemiecki w pigułce, a dzisiaj porozmawiamy sobie o szyku przestawnym w języku niemieckim. W odcinku 106 rozmawialiśmy o szyku prostym. Ja Wam tam wspominałam, że mamy w niemieckim trzy szyki: prosty, przestawny i końcowy. No i dzisiaj przechodzimy trochę do tego drugiego. O szyku końcowym też będę jeszcze rozmawiać, ale chciałabym tak robić to z przerwami, żebyście nie mieli jakby za dużo informacji takich gramatycznych czy dotyczących budowy zdania, nie wiem, pod rząd, nie? Dlatego sobie tam robimy takie przerwy ze słownictwem, a teraz przechodzimy właśnie do szyku przestawnego. Co to jest w ogóle, po co nam to i o co kepasa? Ale zanim to oczywiście mam dla Was ciekawostkę i dzisiaj troszeczkę pogadamy o austriacyzmach, czyli o słówkach, które wiecie, w Austrii mówi się po niemiecku. Ale są takie słówka, które po prostu spotkasz tylko w Austrii i one się różnią od tego Hochdeutscha, którego się uczymy, więc ja to często mam wśród kursantów, którzy właśnie mieszkają w Austrii albo w Szwajcarii na przykład. I są też te helwetyzmy, czyli słówka, które występują na przykład tylko w Szwajcarii, mimo tego, że się mówi Hochdeutschem najczęściej, no to mogą się po prostu te słowa różnić. Więc nie zdziwcie się, jeżeli na przykład będziecie w Austrii i jakieś słówka nie będą odpowiadały temu, czego się uczycie, bo my się uczymy zawsze tej wersji Hochdeutsch, nie? A jakieś dialekty, czy austriacyzmy, czy helwetyzmy wchodzą po prostu gdzieś tam już lokalnie. No i dzisiaj chciałabym powiedzieć o dwóch słówkach, mianowicie o styczniu, ponieważ każdy wie, że oczywiście styczeń to jest Januar po niemiecku, ale w Austrii najczęściej spotkasz się ze słówkiem Jänner. Jänner, czyli A umlaut tam jest I, A umlaut, N, N, R, Jänner. To jest styczeń. Albo na przykład jak pójdziesz do sklepu i będziesz chciał kupić bułkę, to może się zdarzyć, że nie zobaczysz słówka Brötchen. Nikt nie będzie mówił Brötchen, tylko raczej na przykład usłyszysz Semmel. Semmel. Semmel jest też, zdaje się, popularne na południu Niemiec. No to taka ciekawostka, że uczymy się tego niemieckiego, ale uwaga, jak będziecie właśnie w Austrii czy w Szwajcarii, to po prostu to słówka pojedyncze lub czasami całe wyrażenia mogą się trochę różnić od tego, czego my się uczymy po prostu ucząc się niemieckiego. Ale to trochę tak jak u nas, zobaczcie, u nas w jednym kraju potrafi być pewna zmiana, prawda? Niektórzy chodzą na dwór, niektórzy chodzą na pole, <laughs> niektórzy jedzą ziemniaki, inni jedzą kartofle, a jeszcze inni jedzą pyry. Także tutaj też w polskim mamy no, sporo wersji jednej rzeczy, prawda?
No dobra, przechodzimy sobie do szyku przestawnego. Tak jak mówiłam, jeżeli nie słuchałeś odcinka 106, to zapraszam Ciebie tam, tam był szyk prosty. Jak sama nazwa mówi szyk prosty, to nie dość, że jest prosty, to jeszcze jest łatwy, więc naprawdę całkiem fajny temacik, a teraz właśnie szyk przestawny. I on tak po nauczycielskiemu oznacza, że podmiot stoi za orzeczeniem. No i teraz o co mi chodzi? Początek zdania, wyobraźmy sobie, mamy jakiś początek zdania, potem właśnie mamy orzeczenie, czyli odmieniony czasownik, potem mamy podmiot, czyli osobę lub rzecz, która coś wykonuje, no i potem mamy resztę zdania. <clears throat> Na przykład heute, dzisiaj, to jest mój początek zdania, nie? I zobacz, nie zaczynam od osoby. Mówię heute, potem mówię gehe ich, gehe, idę, odmieniony czasownik, ich, ja, a potem ins Kino, reszta zdania. Jakbyśmy to rozpisali, jakbyście mieli to przed oczami, to byście widzieli, że jest właśnie heute gehe ich ins Kino, czyli mamy początek zdania, orzeczenie, podmiot i reszta zdania. No ale zaraz sobie porobimy parę przykładów i na słuch też to się da ładnie wytłumaczyć. Używamy go gdy. I teraz po co nam ten szyk przestawny? Po co w ogóle w niemieckim są te szyki? Ten szyk akurat używamy wtedy, kiedy chcemy rozpocząć zdanie od innej części zdania niż podmiot. No bo jak ja chcę powiedzieć ich gehe heute ins Kino, no to mamy ich gehe, ja idę. Nie? Osoba, czasownik, a potem ble, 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 reszta zdania. A tutaj zobacz, że w moim zdaniu tym początkowym ja zaczęłam od heute gehe ich ins Kino. Czyli ja zaczęłam, żeby podkreślić, że to dzisiaj ja idę do tego kina, nie? Zaczęłam od słowa heute. No i co to może być ta inna część zdania? To właśnie może być określenie jakiś czasu. Może być zaimek pytający, bo przecież zobacz, jak ciebie zapytam, wie heißt du, jak ty się nazywasz, to mówię wie, potem mam czasownik du. Nie? Wie heißt du, a nie wie du heißt. I to jest właśnie szyk przestawny, że ja nie mówię wie du heißt, tylko heißt du. Szyk prosty polega na tym, że mieliśmy osoba, czasownik, a tu po prostu mamy czasownik osoba. I tyle. On dlatego jest przestawiony. No i właśnie mamy heute gehen wir ins Kino. Dzisiaj idziemy do kina. Albo kiedy jedziesz do Niemiec? Wann fährst du nach Deutschland? Wann fährst du? Kiedy? Mam słówko pytające, a potem mamy fährst du, a nie du fährst, ok? Czyli pamiętaj, żeby po prostu sobie przestawić osobę z czasownikiem na miejsce. Podmiot z orzeczeniem. Do czego jeszcze tego używamy? Przy tworzeniu pytań rozstrzygających. My mieliśmy pytania, o Jezu, już chyba 100 odcinków temu, <laughs> które zaczynają się od czasownika. Te rozstrzygające to są właśnie takie. Jak ciebie zapytam, ej, masz dzieci? Hast du Kinder? Zobacz, nie? Hast du Kinder? Pierwsze słowo to jest czasownik, a potem jest dopiero osoba. Hast du. Albo na przykład jesteś głodny. Bist du hungrig? Bist du hungrig? Nie? Albo dobrze się czujesz? Fühlst du dich gut? Fühlst du dich gut? Nie? Czy dobrze się czujesz? I zobacz, mamy fühlst du, bist du, hast du, haben wir, habt ihr, haben sie, gehen sie, nie sie gehen, sie haben, sie essen, tylko właśnie zamieniam na miejsca. No i jeszcze Używamy to po takich charakterystycznych spójnikach. Tak jak mieliśmy szyk prosty po charakterystycznych spójnikach, to teraz trzeba sobie zapamiętać, najlepiej się nauczyć po prostu na pamięć albo w zdaniach po prostu tego używać. Jakie spójniki każą nam zrobić szyk przestawny. I teraz, jak zobaczysz słówko also, also oznacza więc i zatem. Po also zawsze będziesz mieć szyk przestawny. Po słówku dann, dann to jest potem. Po słówku darum albo deshalb, albo deswegen, bo to w zasadzie jest jedno znaczenie. Macie darum, deshalb, deswegen i to po prostu znaczy dlatego. Można sobie wybrać, jakie się chce. W przeciwnym razie, tak jest taki spójnik, to jest sonst, sonst. Pomimo to, pomimo tego, to będzie trotzdem, trotzdem. No i na przykład poza tym, außerdem, außerdem. I teraz oczywiście takich spójników jest więcej, to są tylko takie podstawowe przykłady, no bo ten podcast też jest taki od podstaw, ale takie najważniejsze rzeczy, czyli mamy also, dann, darum, sonst, trotzdem i außerdem. I to są słówka, które wymagają, żeby po nich zrobić szyk przestawny. No ale popatrzmy sobie na przykłady zdań, albo posłuchajmy w tym przypadku, jak to w ogóle wygląda i o co mi chodzi. Ja się zastanawiam, co się dzieje po tych słowach, dobra? Zobaczmy, na przykład mamy takie coś. Jestem chora, also, więc, albo zatem powinnam zostać na chacie, nie? No to mówię tak, ich bin krank. Mamy ładnie, ja jestem chora, potem robię więc, also. I zobacz, powinnam zostać, to powiem soll ich zu Hause bleiben, nie? Nie ich soll, tylko soll ich. Ich bin krank, also soll ich zu Hause bleiben, nie? Popatrz sobie na przykład na taki przykład. Najpierw robię zakupy, a potem ugotuję obiad. Potem to było dann. No to robimy. Zuerst mache ich Einkäufe. Najpierw robię zakupy, dann i patrzę, aha, co po dann miało być? Szyk przestawny. To nie powiem dann ich koche, ja gotuję, tylko dann koche ich, ok? Dann koche ich das Mittagessen. Zuerst mache ich Einkäufe, dann mache ich das Mittagessen, ok? Czy tam koche ich das Mittagessen. On się źle czuje, dlatego idzie do lekarza. Er fühlt sich schlecht. Er fühlt sich schlecht. Dlatego, darum, geht er zum Arzt. Geht er. Nie mówię er geht, tylko geht er, nie? Dlatego. Możemy użyć darum. Pamiętaj, że możemy użyć też deshalb, bo to też znaczy dlatego, albo na przykład deswegen. To jest wszystko jeden grzyb. No i sobie człowiek myśli, to po co w takim razie mają trzy słowa na dlatego? No nie pytajcie mnie, po prostu tak został wymyślony, nie? Ten język. Żeby nam utrudnić robotę.
No, ale dobra, no to sobie popatrzmy, jak będzie na przykład musimy się pospieszyć, w przeciwnym razie się spóźnimy. I tu takie może nowe słówko dla Was, sonst właśnie się pojawiło, to jest w przeciwnym razie. I tu zobaczcie, jest tylko jedno słówko. I mówimy tak, musimy się pospieszyć. Wir müssen uns beeilen. Wir müssen uns beeilen. To wyrażenie w ogóle, jeszcze taka mała dygresja, jeżeli nie kupiłeś kiedyś kilka miesięcy temu napisałam takiego e-booka, który jest dostępny zresztą na stronie cuzamendokupy.pl w moim małym sklepiku, to tam właśnie były takie reakcje językowe, jak jest pośpieszyć się, jak jest spóźniać się i tak dalej. Także zapraszam, jeżeli nie masz jeszcze tego e-booka, to tam są mega przydatne reakcje językowe właśnie w takich różnych sytuacjach życiowych. I my musimy się pospieszyć, w przeciwnym razie się spóźnimy. Wir müssen uns beeilen, sonst verspäten wir uns. Sonst verspäten wir uns. W przeciwnym razie verspäten wir, nie? Widzisz? Uns i potem reszta zdania, czyli tutaj w tym przypadku zaimek. No właśnie. No to jeszcze zróbmy sobie dla Was takie zadanko na sam koniec. <clears throat> Jak było poza tym, ponad to albo poza tym? To było außerdem. Außerdem, nie? Takie nowe słówko też może być. Ale zróbmy sobie na przykład, no możemy powiedzieć tak, jestem na diecie, robię dietę dokładnie, a poza tym chodzę na fitness. No i nie wiem, nie mogę schudnąć nadal, nie? Na przykład zróbmy takie zdanie. Jestem na diecie albo robię dietę, to możesz tak powiedzieć. Robię dietę, to jest die Diät, ok? Poza tym chodzę na fitness albo do klubu fitness. Spróbuj tak sobie wymyśleć w głowie teraz takie zdanie, ok? Czas start. Ok, stop. Pamiętaj, że możesz sobie zastopować zawsze, jeżeli dla ciebie to było za mało czasu. No, moja propozycja by była na przykład taka. Ich mache eine Diät. Robię dietę po prostu. Tak mówimy Diät machen, być na diecie. Ich mache eine Diät. Außerdem, poza tym, albo ponadto, gehe ich, idę, chodzę ins Fitnessstudio na przykład. Nie? Gehe ich ins Fitnessstudio. Super, czyli po prostu ich mache eine Diät, außerdem gehe ich ins Fitnessstudio. Nie? Jestem na diecie, poza tym chodzę na fitness. No i tu są te spójniki właśnie, zobacz. Also, dann, darum, sonst, trotzdem, außerdem. Po nich zawsze był szyk przestawny. Warto się ich po prostu nauczyć na pamięć. Możesz sobie wypisać. Robienie notatek do podcastu też jest wskazane i na pewno się więcej nauczysz, jeżeli sobie będziesz po pierwsze mówić na głos to, co ja mówię, powtarzać po mnie, albo druga sprawa, właśnie sobie notować, a jeżeli jesteś leniuszkiem i nie chce ci się notować, to pamiętaj, że masz notatki na Patronite. Zapraszam Ciebie do pozostania moim patronem na portalu Patronite /cuzamendokupy. Wszystkie linki są w opisie, tam będziesz mieć notatki, zadania i takie różne inne bajery do podcastu dodatkowo. Dziękuję uprzejmie, słyszymy się w kolejnym odcinku. Ciao, ciao!
Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/cuzamendokupy.